Oj, cześć, cześć, już jestem. Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta Bed Wars, tylko że na razie wam jeszcze nie odpaliłem tego tero. Mm, tylko yy, no, potem szybko zmienię wersję. Napiszcie, czy mnie dobrze słychać. Dobra, dobra. Mm, trochę też się przysunę, żebyście no lepiej słyszeli. Halo, halo. Dobra. No odpalę się, odpalę się. No czekajcie, bo coś mi tu... Aktywny, aktywny. No dobra, niech tak będzie. Mm, dobra, czekamy. Halo, no odpali się kiedyś ten Lunar Client. Czy jak to tam się nazywa? Nie wiem, nie wiem. O, da, da, dan, dan. Beta jeden kropka osiem. Nie, to nie. Dobra, włącza się to. Może kiedyś się to włączy w końcu. Kiedyś może się to włączy, kiedyś może się to włączy. Dobra, chyba się włącza powoli, powoli. Du, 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 du. Dobra. I wchodzimy na A C M C. Mam nadzieję, że załaduje mnie. Dobra, mamy. Czekajcie jeszcze chwilę. A, bo o nie, bo wy nie widzicie ekranu, to wam zaraz włączę. Bo już się odpaliło, jestem w serwerze, tylko czekajcie. Dobrze. Ja już jestem tutaj, yy, jak widzicie, jestem. I teraz yy, pójdziemy sobie na to. Nie? Bo będziemy dzisiaj Bedwarsy grali. Mm, czemu nie mogę w to kliknąć? Dobra. Stary ty. To tutaj jest. O, siema Mik. Siema Miko. Tak. Tak, to po tej rundzie. Tylko... A nie będę się już pytał, nie wiem. Dobra, czekajcie, tylko szybko P, T, T, tekstur paka zmienię.
Tylko jakiego tutaj wezmę? Czekajcie, bo nie wiem jak to... Weźmy sobie ten, może nie jest najlepszy na... W sumie nie wiem na jaką wersję, dobra, nieważne. No, na jeden kropka osiem, patrzcie. Naprawdę, ej, patrzcie. Ja, ja w to nie wierzę, widzowie. Żeby są na jeden kropka jeden pięć. Dobra, nie chcę mi się zmieniać. Po tej rundzie może zmienię. Nie, bo będę grał z kolegą. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, nie. O, usiądę prosto, dobra. No ale jak tak masz do mnie iść, to nie wiem, czy z tobą zagram, wiesz? Dobra. Idziemy, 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 idziemy. No ale naprawdę też grasz na tym, tym... Narra. Nie wiem, co chciał w sumie napisać. Ale tutaj to tak dziwnie się buduje, że ktoś się patrzy do przodu i tak dziwnie buduje. No tak u innych jest, ale jak widzisz, to normalnie budujesz, to dlatego, że... No tak jest, ale jakbyś zobaczył, jakbyś zobaczył, to, to byś <laughs> nie umiał budować. Bo byś się prosto tak budował, robiłbyś tak. Y, y, robiłbyś tak, nie? Nie wiedziałbyś, w którą, w którą stronę budował. Yy, ale dobrze, że przynajmniej widzisz. Nie, bo tak się raczej nie da. O, w ogóle zapomniałem, że ja kupiłem tą pałkę przecież. Dobra. O, dobra. O nie! A, bym prawie spadł. Fajnie, że nie ma, szkoda, że yy, w ogóle to raczej tu nie ma chyba limitu C P S, ale na Megadropie jest do piętnastu, bo tam się odwalałem bardzo mocno i teraz dali chyba... Nie, w ogóle szkoda, że mówią, że limit do piętnastu, a nie ma anty, a nie ma antymakro, ani anty tylu C P S, albo że za dużo klikasz C P S, nie? Tak max do dwudziestu daliby, a nie... O, oj, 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 oj. Mm, nie udało się. Okej, dobra, to... Przeżartujecie, nie? Ale dobra, Miko został zabity. No dobra, yy, no to nic się nie stało, jakoś przeżyjemy, spokojnie, spokojnie. Nie panikujemy. Sto, Stone Sword, a to on ma C S tego, a myślałem, że on ma żelazo, chociaż może mieć C S. Nie, no tylko nie graj mój, bo zaraz będą pisać, że gramy na T i że no. Ale dobra. No, jak on nie zginął? Aha.
A, czekaj. Miki, o, o. To wyjdź z tej areny i hopart ty albo zmie zmieniam wersję. Ha! Za distance spam. Dobra, to teraz szybko zmienię wersję. Czekajcie. Nie, nie to. Bo na tej będziemy lepiej klepać, on dlatego, no, tak wiecie, też sklepał, no. Dobra, może jakoś się uda. Mm, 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 mm. To zrobię w sumie cięcie, bo po co ma... A, a już dobra, jak się odpaliło, to już nie. Jestem, jak widzicie. Yy, czekajcie, nie, bo ja wam ekranu przecież ekranu nie włączyłem, to jak możecie widzieć. Yy, dobra, mam nadzieję, że mam tekstur paka. Czy mam tekstur paka? No nie gadajcie, no. Dobra. I chroma pack? Może weźmiemy se. No czekajcie, bo musimy sobie zobaczyć. W sumie nie podobały mi się to bardzo wszystkie. Czekajcie, znajdę sobie tekstur paka. Niestety nie ma jakiegoś takiego tek- tekstur paka, bo nie może się grać. Ale dobra. Jest. To pingwinku. Tak. Dobra, nie gadajcie, że to nie jest przez to. Minimalne miałem i to było git. Git mam, git mam. No. A, dobra, pingu nie pokazuję. Dobra, a co to ja mam za tekstur pack? Czekajcie. Wiem. On mówi, ty diaks. A ja mówię takie. No takie, o co ci chodzi? Bo myśli, że diaksy będzie zbierał X D. Czekajcie.
Aha, co jest? Nic nie widzę. Aha, co jest? Nic nie widzę. Aha, co jest? No. Kurde. Co jest? Co jest? Lunar mnie, mnie nie lubi. Lunar mnie nie lubi. Lunar mnie nie lubi. O, dyzia, o, działa. O, działa. O, działa. Jezu, Lunarku mój, czemu mnie nie lubisz? Lunarek mnie nie lubi, widzowie. No, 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 no. Aha. Se fajerwerkę wezmą. No to nieźle. No to nieźle. To se fajerwerkę wezmą i no. X D, jakie off, chłopie. Albo w mojej myszce słyszycie, no wiem. A to nie musicie mojej myszki słyszeć. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Może się uda. Boże. Nie wiem jaki mam, ale ty masz raczej lagi. Mm, nie zadziałało mu. D, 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 o. Patrzcie, patrzcie, za czterdzieści dwa sekundy. To też naj, to jest najlepszy. Patrzcie, dobra, teraz robimy Godbridge'a. No, no, dobra.
Dobra, zrobiłem za dużo trochę już się, bo... Eee, ucieka! Ucieka pan pingwin! Ucieknął. Se- Ale nie za daleko. Widzę, tak. To... Dobra, jestem. Lecimy sobie na Malaskę, lecimy sobie na Malaskę. Dobra, jem refa. To niedobrze, bo jest u nas. No. No trudno, że łóżko straciliśmy, dobra. Dam radę. Ucieknę tym. Gdzie on jest, bo nie wiem. On będzie se latał tym, nie? I będzie chciał nas zepchnąć pewnie. Już tam jest. Aha, jak ja wełny nawet nie mam. Ciekawe, jak to dam radę. Ojeju. Idziesz ty w ogóle? O, idzie. Idzie, idzie. Idzie, idzie, mizie. Idzie, idzie, mizie. Idzie, idzie, mizie, idzie, idzie, mizie. Idzie. Dlatego ty masz buty po Tak. Dobra, no to co, może to by było na tyle, tyle runy, d, e, k wystarczy, nie wiem, jedna czy dwa, nie wiem w sumie ile. Dobra, to taki króciutki odcinek i nała.